Dzień dobry kochani, dawno nie było u mnie ciasta na kanale, także witam Was dzisiaj tartą kajmakową. A te ranty tutaj, one nie są przypieczone, to jest cukier. Tutaj trzeba było posypać na brzegach cukier, on się tak przypiekł, natomiast tarta prezentuje się tak. Jeżeli jesteście ciekawi, to podlinkuję Wam przepis. Po prostu wpisałam składniki, które miałam, z których miałam ochotę też zrobić jakiś deser. I wyskoczył mi właśnie ten. Nie jest za słodka, także bardzo Wam polecam. Nie czuć właśnie tej słodyczy kajmaku. Jest posmak, ale nie ta wielka słodycz, także bardzo, bardzo Wam polecam taką tartę. Chciałam Wam, kochani, szybciutko pokazać serię Kerastase, na którą się zdecydowałam do włosów. Ogólnie może kosmetyki, bo to jest już z innej serii. W każdym razie długo wahałam się, która seria, jeżeli chodzi o szampon i odżywkę, w zasadzie kąpiel i odżywkę, będzie dla mnie najodpowiedniejsza. I zastanawiałam się pomiędzy serią dla włosów blond. Również intrygowała mnie seria normalizująca, czyli dla włosów tłustych u nasady i suchych na końcach. Natomiast jako pierwsza do moich testów przybyła ta oto, czyli seria do włosów łamliwych, do włosów wypadających i generalnie włosów osłabionych. Pomyślałam, że od tego zacznę, od tego wyjdę, żeby te włosy faktycznie może odbudować, przywrócić do życia, a potem zobaczymy, być może faktycznie skuszę się na którąś z tamtych serii, aby sobie porównać. Tak więc mam tutaj, tak jak wspomniałam, kąpiel i odżywkę. I jeden mankament, jaki zauważyłam, to to, że te opakowania trzeba odkręcać. Jak wiemy, no pod prysznicem jest to mniej wygodne, aniżeli gdyby miały taki klips, ale no trudno, e, przemęczymy się. W każdym razie zauważyłam, że pięknie pachną i po tych kilku użyciach mogę Wam powiedzieć, że włosy zachowują się tak, jakbyśmy wyszli od fryzjera, wyszły od fryzjera. Są e, bardzo, bardzo mięciutkie, nawilżone, są sypkie i e, są, są naprawdę przepiękne i w dotyku, i w wyglądzie. Także zobaczymy, jak na dłuższą metę ta seria się będzie u mnie sprawdzała. A kolejna rzecz, na którą nie mogłam się nie zdecydować, to ten słynny olejek z Kerastase. To jest akurat wersja chyba walentynkowa, limitowana. Jest w takim czerwonym opakowaniu. Opakowanie jest szklane i te kosmetyki ja zakupiłam na stronie freezer kropka p l, ponieważ były, w każdy jeden praktycznie był tam w jakiejś promocji, tak więc super. Nie wpisywałam żadnego kodu, one po prostu już miały naliczony rabat, także tak, będę testowała. Kochani, dajcie znać, czy znacie te kosmetyki, czy używałyście, czy uważacie, że jednak nie są warte swojej ceny. I wyszłyśmy sobie na dwór. Jak widzicie po moim ubiorze, dzisiaj jest dość zimno. Mimo przepięknego słoneczka, naprawdę, naprawdę jest wietrznie i zimno, także poubierane, ale trochę sobie spędzimy czas na zewnątrz.
In the dead of winter's night, we can see the clouds are closing in. If we wait till morning light, we'll be warm again. We'll be warm again.
Już jesteśmy w domku, jednak za długo na dworze nie dało się wysiedzieć, naprawdę jest bardzo zimno, ale teraz robimy jakieś takie twory. To jest ślimak, tutaj widzę Nadia mu pododawała jakieś elementy <laughs> z modeliny. Mamy taką modelinę fluorescencyjną, czyli nie dość, że kolory są bardzo jaskrawe, to jeszcze świecą w ciemności. Także takie cuda będziemy tworzyć. Co masz, Nadusiu?
Pika.
Pokaż, co masz?
Pika.
Piłka?
Nie, to pypak.
Robak? To jest robak?
Tak.
Ojej.
The only thing I know is this is love that we are falling in. Even when in powdered snow, we'll be warm again. We'll be warm again.
Dzień dobry kochani, ten vlog na pewno będzie łączony, mamy kolejny dzień. Ja się właśnie wzięłam za mycie okien dachowych, w tle słyszycie pieska sąsiada. E, no i tak, okna dachowe, <laughs> temat rzeka, nigdy chyba nie ma dobrej pogody, aby je myć. Albo za zimno, albo zbyt wietrznie, albo tak jak dziś słońce, natomiast to no już wolę, jak jest to, to słońce, jest troszkę chłodniej na dworze, więc e, do wytrzymania. No i spójrzcie, tak wygląda umyte okno. Pokażę Wam dla porównania to nieumyte. No widać, myślę, nawet na kamerze różnicę. Także tak, zbieram się. No i to jest oczywiście syzyfowa praca, ponieważ te okna najczystsze długo nie pozostaną. Wystarczy, że spadnie deszcz, no ale trzeba je raz na jakiś czas po prostu przetrzeć. Takie jest moje zdanie.
Dajcie koniecznie znać, czy macie okna dachowe w swoich domach i jak często je myjecie. Chętnie poznam Wasze tutaj zdanie. Pewnie przy zrzucaniu plików okaże się, ile udało mi się nagrać przez te dwa dni. Przepraszam Was, że są to takie totalne zlepki, natomiast mam tyle pracy, tyle obowiązków domowych, że nie ogarniam, naprawdę. Mimo że jest kwarantanna, mimo że siedzimy w domu, to ja tego mam zdecydowanie więcej. W każdym razie chciałam Wam pokazać mój prezent urodzinowy, jeden z wielu, które dostałam, natomiast ten dotarł do mnie jako ostatni, ale też był no, totalnie moim marzeniem i moim zdaniem jest absolutnym hitem u mnie. E, mowa tutaj o zapachu marki Jo Malone. Ja byłam strasznie ciekawa kosmetyków tej firmy. Wiele osób wypowiadało się, że zapachy są naprawdę nietuzinkowe, inne e, niż, e, niż reszta i bardzo, bardzo byłam zaciekawiona. No i wreszcie mam okazję sprawdzić. Zdecydowanie bardzo chciałam mieć ten zapach na początku, czyli kwiat nektarynki i miód. Polecała je między innymi Olfaktoria i właśnie na ten czas, czyli wiosenno-letni. Ja wiem, że teraz jest jak jest, ale chociaż takimi rzeczami można sobie troszeczkę humor poprawić, moi drodzy. Także zapach Jo Malone już u mnie. Tutaj jest trzydzieści mililitrów pojemności. Jestem zachwycona tym zapachem, od razu Wam powiem. Nie wiem jak z trwałością, ponieważ... A już mi zabierasz? Poczekaj chwilkę, kochanie. Nie wiem jeszcze jak z trwałością, ponieważ yy, prysnęłam się mi po kąpieli na noc, ale nie mogłam po prostu się doczekać, a akurat y, taką późną porą prezent do mnie dotarł. Natomiast y, będę testować i oczywiście będę Wam dawała znać. Niemniej zapach mnie oczarował, także koniecznie podzielcie się ze mną, czy znacie zapachy tej marki, jakie polecacie, bo ja jestem tym oczarowana, więc wydaje mi się, że to nie jest pierwszy i ostatni produkt tej marki u mnie. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za spędzony ze mną czas. Trzymajcie się, kochani, w zdrowiu, uważajcie na siebie, stosujcie się do wszystkich zaleceń, siedźmy w domku, <laughs> nie szukajmy guza. I tak, zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie jakiś ślad po sobie i co? Pozdrawiam Was, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!